Hej wszystkim!
Hej wszystkim, witamy Was ponownie w komplecie. E, wróciłyśmy już oficjalnie we dwie i dzisiaj przychodzimy do Was z takim luźnym gadaniem na rozkręcenie, na powrót do tej YouTube'owej rzeczywistości, mianowicie będziemy opowiadać o denku, czyli o produktach, które w ostatnim czasie zużyłyśmy do dna.
Mhm.
<laughs> Zapraszamy.
Pierwszym produktem, który zużyłam, jest już Wam znany krem B B z Skin siedemdziesiąt dziewięć, ten, ta pomarańczowa wersja, czyli do cery tłustej, mieszanej, ale w sumie Karolina też jak testowałaś, to chyba był spoko.
Też go lub- no, też go lubiłam.
No to był najlepszy krem B B zdecydowanie, który miałam, chociaż teraz używam kremów z doktor G, już tych próbek po prostu już się kończą, ale też są bardzo dobre, więc tak, powiem Wam tak, nie wrócę do niego na razie, dlatego że jest bardzo drogim produktem, jest naprawdę drogi. Mimo że cały czas jest ta przecena na dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, to mimo wszystko jakoś szkoda mi na razie tego hajsu, dlatego że mam po prostu inne kremy B B i stwierdziłam, że muszę wykończyć inne produkty. Zdecydowanie ten krem B B sprawdzi się tym z Was, które są bladziutkie, bladziutkie, e, mają cerę mieszaną albo tłustą przede wszystkim.
Bardzo.
Ja taką mam i mimo wszystko ten błysk pozostaje, ale taki, nie, nie, nie świecicie się jak żarówka, kiedy chodzicie po mieście, tylko macie takie ładne, zmatowione miejsca, które powinny być zmatowione, ale cała cera jest taka promienna, trochę rozświetlona. Fajnie współgra z różnymi, z różnymi pudrami, z tym Stay Matte, z Rimmela również, ale polecam do kremu B B jednak te, te pudry takie typowo, tak, znaczy te takie koreańskie, tak, bo ewidentnie widać, że one naprawdę ze sobą dobrze współgrają.
Te cięższe. Te z Miszy czy ten... Mhm.
Nie wiem, o co chodzi z tym składem, ale tak jest. E, jedyny plus, tak, znaczy jedyny, nie jedyny, jeden z wielu plusów to to, że ten krem B B jest niesamowicie wydajny. Ja sprawdziłam, kiedy my nagrywałyśmy film z Holem, gdzie pokazywałam ten krem i to był maj.
No.
Więc to jest maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, czyli pół roku. Nie używałam go codziennie, chociaż był taki <laughs> dzień, kiedy codziennie, ale przez większość tych dni w sześciu miesiącach faktycznie był w użyciu i dopiero niedawno e, dobiłam do denka.
A ta, to opakowanie się sprawdza? Ta pompka jest spoko?
Tak, pompka jest super, tylko wiecie co, nie mam pojęcia, czy tam jeszcze jakiegoś produktu nie ma i tak szkoda właśnie, bo dobrze, że o tym mówisz, bo nie sprawdzę.
No właśnie. Aha, no właśnie. Bo tak się wydaje, wiecie co, czasem jak sobie patrzę na takie super jakieś wow opakowania wymyślne, to mam wrażenie, że to będzie dziadostwo, dlatego zapytałam.
Nie. Mhm. Nie, u mnie się sprawdziło, ale faktycznie, gdyby coś się zacięło z tą pompką, no to nie odratuję tego produktu, bo tam się nie dostanę. Musiałabym tu, nie wiem, to chyba <laughs> jakąś, nie wiem, siekierą. <laughs> Dobra, koniec. Yy, tak, ale tak czy siak polecam, polecam ten produkt. <laughs>
Ale wyobraź sobie, kładziesz tego skin tak i siekierą. O, używasz dalej. Ma ktoś siekierę? U mnie w denku, na potwierdzenie tego, że naprawdę uwielbiam ten płyn micelarny, muszę Wam pokazać, że to jest moje, nie wiem, trzecie, czwarte opakowanie sylveco lipowy płyn micelarny. Uważam, że jest najlepszy do moich wrażliwych oczu, genialnie zmywa makijaż, radzi sobie ze wszystkim.
Oczywiście super skład i polska marka, więc yy, no bardzo Wam polecam. Uważam, że jest godny Waszej uwagi.
Nie ma lipy.
Nie ma lipy. A to jest lipowy, nie ma lipy. Yy, a kolejnym produktem, który będę mówić, to jest też Skin siedemdziesiąt dziewięć i to jest aloes, który naprawdę bardzo pokochałam.
Mhm.
Nigdy nie sądziłam, że ten kosmetyk będzie aż tak y, królową w mojej łazience w tak wielu kategoriach, bo uwielbiam go na włosy, uwielbiam go na twarz, na ciało i co może być największym komplementem tego kosmetyku, dla tego kosmetyku, to to, że nawet mój mężczyzna stwierdził, że to jest naprawdę rewelacyjny kosmetyk, a on nie jest najlepszy w docenianiu kosmetyków, jeśli wiecie, o co mi chodzi, więc yy, tak, powiem Wam szczerze, że miałam ochotę sięgnąć jeszcze raz po ten konkretny, ale gdzieś zaczęło ostatnio krążyć w sieci yy, Holika, holika.
Mhm. Holika, holika, ten taki, no, piękny kształt.
I zakochałam się w tym opakowaniu i e, będę na niego teraz czatować. Wiem, że jest dostępny w drogerii Jaśmin, więc idę.
Mhm. <laughs> Więc
<laughs> Ale aloes to jest naprawdę kosmetyk, który każdy moim zdaniem powinien mieć. Chociaż też słyszałam, że jest spora ilość osób, które mogą być uczulone. Współczuję.
chyba ja.
Naprawdę?
Bo używam go na włosy, jest spoko, ale jak nakładam go na twarz, to pierwsza reakcja to jest potworne pieczenie.
O kurczę, a dla mnie to jest zawsze taka ogromna ulga.
No, tak. A ja nawet jeszcze z lodówki specjalnie, bo ja to w lodówce trzymam, bo jeszcze trochę mam. I trzymam to w lodówce, nakładam zimne.
Ale to dobrze, bo jak kiedyś dostaniemy więcej, będzie dla mnie.
Coś cię boli? Coś ci jest? Spoko, będzie więcej dla mnie.
Czyli trzeba, wiecie, zobaczyć pozytywną stronę.
<coughs> Zero współczucia.
Tak? No. Także ja polecam aloes must have.
Always look on the bright side of life.
Turu, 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 turu.
Mhm. <laughs> Tak.
Jeszcze raz, aloes polecam. <laughs>
Jakieś taki chaotyczne jesteśmy dzisiaj, tak.
Tak strasznie.
My się musimy na nowo się nauczyć chyba, nie?
Musimy się, no.
Tak. U mnie pozostajemy w temacie jeszcze kolorówki i chcę Wam pokazać, pokazać korektor z Revlonu Age Defying. Z tym z Wami zawsze problem.
Tak, tak, dokładnie.
Yy, obcięta już jest tubeczka, bo faktycznie jest dość...
Siekierą?
Yy, jeszcze tego produktu jest dość sporo w środku, więc to jest duży plus. Ja lubię produkty w tubkach, bo naprawdę można zużyć do po prostu ostatniej kropelki. I ten korektor, ostatnio do niego wróciłam, bo jestem na etapie minimalizowania trochę swojej kolorówki i próbuję wszystko zużyć. I przypomniałam sobie o nim i już go tak wykończam naprawdę do ostatniej kropelki. I ten korektor jest naprawdę spoko faktycznie dla osób, które mają zmarszczki pod oczami, mają dość taką skórę pod oczami, która jest bardzo pomarszczona, wiecie, jest ich dużo.
Też tak jak moja. Też mam tak, że wszystkie produkty wchodzą w te zmarszczki, no.
No, po prostu te zmarszczki, chodzi o mimikę, tak, te zmarszczki mimiczne są takie, wiecie, nie chodzi o to, czy jesteście starsze, czy młodsze, bo są różne po prostu skóry, ale u mnie to się naprawdę bardzo dobrze sprawdza. Jedyny minus to to, że to jest najjaśniejszy kolor i on jest delikatnie, ciut za ciemny, delikatnie.
Już miałam pytać, no.
No, bo tak widzisz, że on jest taki, tak, ale jest żółty, jest żółciutki, więc to spoko, bo ja mam bardzo żółtą cerę i to faktycznie się sprawdziło.
Że nie jest może jakoś bardzo, ale tak jak patrzę, wiesz, a to fajnie.
Bardzo długo się utrzymuje, nie roluje się, nie ściera, nie waży pod oczami, więc ja sobie to wszystko cenię bardzo, bo ta strefa u mnie makijażowa jest taka delikatna i naprawdę zwracam na nią bardzo mocno uwagę.
Delikatna.
I no kurczę, polecam Wam ten korektor. On też nie był jakiś strasznie drogi, ja go kupowałam kiedyś w internecie, bo ja nie kupuję raczej, wiecie, stacjonarnie nigdzie, uważam, że się trochę nie opłaca. E, chyba że na tych promocjach e, rossmannowskich, ale w internecie myślę, że znajdziecie go no maksymalnie, naprawdę za dwadzieścia złotych, ale to było jeszcze taniej, na sto procent było taniej. I no tyle. Bardzo fajny, wydajny produkt, Revlon, duży plus. Myślę, że to jest taki fajny kompan e, e, Revlon Color Stay.
O, czyli takie do zadań specjalnych też.
Super się sprawdza. Tak, do zadań specjalnych. To, o, właśnie do takich niedoskonałości też fajnie się sprawdza. To dobrze, że mi przypomniałaś. No, tyle.
Mhm. W poprzednim denku Martyna pokazywała swoje perfumy. E, w, tak, e, i w tym pokażę Wam ja.
A, faktycznie.
To mhm. jest e, Armani Diamonds.
Armani.
Tak, ta Armani, ta y, zielona, taka jasno-zielona wersja. I to jest, y, to są perfumy, z którymi wiąże się bardzo zabawna historia. Ponieważ, czy mnie śmieszy <laughs> z tej serii, wiecie. E, na pierwszym roku studiów e, moi rodzice, wiedząc, że mam dość dużą łatwość, przynajmniej miałam, wydawania pieniędzy, dawali mi e, takie kieszonkowe tygodniowe. Nie, że dostawałam tam na miesiąc i miałam sobie radzić, tylko żeby było lepiej i łatwiej, dostawałam tygodniówki.
A.
No i jak dostałam swoją, nie wiem, trzecią czy czwartą tygodniówkę, stwierdziłam, że a co mi tam, po co jeść, zaszaleję, kupię sobie perfumy. Zawsze marzyłam o perfumach w jakichś firmowych, więc ekstra.
Po co je?
No i tak właśnie całą moją tygodniówkę w poniedziałek tuż po przelewie <laughs> wydałam na te perfumy.
Nie wierzę.
Znaczy to jest akurat drugie opakowanie, ale wtedy no jadłam słoiki, po prostu wykończałam wszystko to, co mam.
Ja dość szczaw. <laughs> Ja dam słoiki.
<laughs> Ich zawartość.
Jezu, wyobraziłam sobie, jak po prostu gryziesz szkło.
Coś było.
To jest...
Nie no, aż tak źle nie było, umówmy się. Jeszcze w tych słoikach była jakaś zawartość.
Nie mogę już.
Yy, więc wtedy troszeczkę mniej jadłam, za to pięknie pachniałam.
Siedziałam z tym słoikiem pełnym bigosu. To śmieszna historia.
W każdym razie yy, to też był sentymentalny zapach, bo wtedy, yy, kiedy miałam to opakowanie, poznałam też swojego aktualnego męża, chciałam powiedzieć przyszłego, ale on już jest aktualny.
<laughs> Już.
E, więc wiecie, obydwie już rozmawiałyśmy o tym, że mamy takie, taką pamięć do zapachów.
Mhm.
E, I właśnie jakiś czas temu dostałam e, drugie opakowanie od mojego męża i teraz już je zużyłam, ale no.
O, jak romantycznie. Ale ładnie.
No takie są naprawdę inne, lubię je. Powiem wam, że no jest mi szkoda wydawać taki pieniądz teraz. Wtedy, wtedy mi nie było szkoda, a teraz no jest piękne.
Nie, ale jaka piękna butelka, taki diament. Pięknie to wygląda.
No. Jakby ktoś, nie wiem, próbować wam opisać ten zapach, to jest Taki delikatny, ale...
On jest moim zdaniem bardziej kobiecy niż dziewczęcy.
No tak. Ma, ma jaką nutę, ma lekką nutę taką duszącą, wiecie, że może, może nie wszystkim będzie się podobać.
Jest taki zmysłowy, tak bym go nazwała. Tak, dlatego to...
To nie jest taki zapach, że nie wiem, taki świeży, o, taki no dziwny. Jest to jakaś piżma, coś tam, coś tam. Nie wiem, nie umiem pięknie opisywać tych zapachów. W każdym razie, e, no ja Wam polecam właśnie wydać całą swoją tygodniówkę.
A są trwałe bardzo?
Bardzo.
No właśnie to też słyszałam.
Bardzo, tak, że naprawdę mam wrażenie czasem, że nawet jak e, po prostu popsikam po ubraniach, to po prostu później cała szafa, jak tylko jedno ubranie jest nim popsikane, to jak otwieram szafę, to to czuję, więc no, płaci się pewnie też, no, za jakość.
Mhm. Mhm. Ekstra. Ale dajcie znać, jakich perfum używacie.
Tak, jestem ciekawa też bardzo.
E, kolejny produkt, który zużyłam, to jest peeling enzymatyczny. Znowu nazwa firmy Sanase.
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 <laughs>
E, to jest mm, czekoladowa terapia, jakbym to tak przetłumaczyła, bo to jest czekoladowy peeling, który pachnie faktycznie jak taka gorzka czekolada. Ma taki kolor, bo on jeszcze troszeczkę go jest, ale tutaj, jak zobaczysz, wygląda jak mleczna czekolada na twarzy.
Mhm.
Fajnie zastyga, trzyma się go chyba jakieś piętnaście minut. I słuchajcie, naprawdę skóra, bo to w ciągu tygodnia faktycznie czuję, że ona się tak delikatnie złuszcza i po tygodniu mam wrażenie, że naprawdę jest jak nowonarodzona. Naprawdę, to był najlepszy peeling enzymatyczny, jaki miałam.
Super.
Trochę ich wypróbowałam, bo ja nie lubię tych mechanicznych.
Mhm.
Nie lubię takiego, wiecie, tarcia w buzi. Niestety, no już tak mam, że po prostu poliki później mam takie czerwone, że to jest, to, to, to jest dramat, naprawdę. A z tym nic się nie działo, nie uczulił mnie. Właśnie dla wrażliwych cer mam wrażenie, że to będzie fajne. No i takie doznanie tego, te, wiecie, że to pachnie czekoladą, że w środku jest w składzie czekolada i że tak dobrze działa. Naprawdę fajnie.
A że tak zapytam, skąd go masz? Bo to jest taka w ogóle nie, nieznana, nieznana marka.
<clears throat> Tak. To jest produkt. Kiedyś wam mówiłam, że kiedyś sama e, subskrybowałam pudełko Shiny Box.
Ach, no.
I to było, o Boże, no ten jakiś czas temu. I było w pudełku.
Aha, to o to właśnie zastanawiałam się, skąd masz tą.
I tak. No nie, sama bym nie wpadła na to, bo nawet tej firmy nie znam. Więc widzicie, to tak jest, że się te marki poznaje.
No to właśnie.
Myślę, że jak nie znajdę jakiegoś lepszego peelingu, to do niego wrócę, gdzieś go wyczaję w internecie i kupię. Bo naprawdę działał i jest bardzo wydajny. Ja nie wiem, czy jeszcze go nie przetnę, bo na bank jeszcze trochę jest tego produktu. Na sto procent w środku jeszcze jest, bo to jest duża tubka, ona długo starcza, ja go miałam ponad rok.
To super.
No to słuchajcie, używam go raz w tygodniu, czasami raz na dwa tygodnie, w zależności jak moja cera się ma, no bo wiadomo, są te gorsze i lepsze dni.
Ładnie pachnie, faktycznie.
Tak, no ale działa, to o to chodzi, że działa. Także to nie jest tylko papka nałożona na twarz, tylko faktycznie widzę efekty, więc ja Wam go serdecznie polecam, naprawdę. W szcz- w szczególności dla wrażliwych cer. I tyle.
Jako prawdziwa balsamaholiczka dwa balsamy w projekcie Denko.
<laughs>
E, ten w sumie zużyłyśmy, w ogóle jest jakiś lekko obklejony czymś.
Odziedziczyłaś go w spadku.
Odziedziczyłam go po tobie, więc y, jakby możemy powiedzieć, że zużyłyśmy go obie.
Hmm.
E, to jest The Body Shop i to jest, jaki to jest?
Mas, masło
Karite. No masło shea, karite, shea, shisha.
W każdym razie, o tym, że masła The Body Shop są jednymi z naszych ulubionych, to już wspominałyśmy, bo faktycznie są takie gęste, takie treściwe, ewidentnie balsamy, które najlepiej stosować właśnie jesienią, zimą.
Mhm. Konkret.
E, I no są drogie, więc warto polować u, w ich e, asortymencie na te promocje, kiedy one kosztują czterdzieści złotych niecałe?
Mhm.
Chyba tak, bo tak normalnie to chyba z siedemdziesiąt.
A tutaj nie ma ceny. trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt chyba kosztują.
No nie, bo właśnie oklejony jest czymś, uważaj. E, ten bardzo ładnie, delikatnie pachniał. Tak, y, wiecie co, tak właśnie balsamowo, tak jak taki prawdziwy balsam.
Tak, tak. Neutralnie trochę.
Neutralnie, jeśli wiecie, o co mi chodzi. W każdym razie, no tak, The Body Shop naprawdę dobre, treściwe balsamy, których y, taka aksamitność pozostaje z nami na dłużej. Tak. A drugi y, to jest balsam z Sephory, który miałyśmy w tym, w tej walizeczce takiej, której dostałyśmy jako taka...
W walizce. Mhm. Z tego filmu, podlinkujemy Wam tutaj gdzieś ten film z Sephory, bo może ktoś z Was nie widział.
O, tak. Tak, yy, ten gwiazdka w środku lata to była.
<laughs> Tak.
Yy, powiem Wam, że ten balsam, bez szału, całkiem ładnie pachniał, bo jest lekko perfumowany.
Ja go jeszcze nie zużyłam, ja go nawet nie otwierałam jeszcze.
Aha.
Ale ładnie pachnie.
No właśnie taki ten zapach jest bardzo ładny, trzeba przyznać.
Kwiatowy chyba, nie? To czym się...
Ale czy jego jakieś działanie było super? No w ogóle nie jestem jakoś przekonana do, wiecie co, do sephorowskich produktów do pielęgnacji.
Mhm.
Uważam, że jeśli już Sephora, to raczej kolorówka.
Przeciętny. Mm.
E, tutaj jakoś im tak bardzo nie wierzę w to wszystko, więc bez szału, ale na tyle mało opakowanie faktycznie było poręczne, bo gdzieś tam zabierałam go ze sobą na jakieś wyjazdy, czy jak jechałam do rodziców, czy, czy coś takiego, żeby móc mieć coś w kosmetyczce, a żeby nie zajmowało dużo miejsca, więc pod tym względem się przydał.
Tak. <laughs> Nie wierzę. Mhm.
Ale w, gdybym miała kupić, nie wiem, pewnie jest w jakieś większe opakowanie, w takiej pełnej wartości, mm, nie wróciłabym do niego.
Nawet się nie orientowałam. Przed sekundką wypowiadała się balsamoholiczka, teraz będzie włosomaniaczka.
Mhm.
E, zużyłam dwie odżywki, w sumie jeden to się nazywa, czekajcie, to jest balsam do włosów, a to jest odżywka gliss kur, ta najbardziej kultowa, różowa, moja ulubiona. Na bank do niej wrócę i to jest najlepsza odżywka, taka właśnie bez spłukiwania w sprayu, jakiej używałam. Zawsze do niej wracam i nigdy mnie nie zawodzi. I to jest często tak, że zapominam o tym, wiecie, zużyję. Nagle mam tam jakieś inne produkty, które testuję. Coś tam się dzieje z moimi włosami i jak do niej wrócę, to ona wszystko naprawia. Nie wiem, jak to się dzieje. Ona fajnie współgra też z produktami z Lusha. Że jak użyję po nich, to czasami Lush fajnie odżywia włosy, ale jeszcze brakuje gdzieś tam, wiecie, tego takiej, takiej tekstury, żeby one były takie bardziej mięsiste. To to wszystko właśnie tak dopełnia i jest idealnie. Ja lubię też używać jej na, znaczy na suche włosy. Kiedy na przykład mam taki dzień, że nie mogłam <laughs> umyć włosów, to robię sobie warkocz, spryskuję ten warkocz tą odżywką i po godzinie rozpuszczam włosy, delikatnie podsuszam to, co jeszcze nie wyschło i mam po prostu świeże włosy. Bo ja ogólnie nie jestem fanką um, szamponów, suchych szamponów.
Mhm.
Jakoś, no to mi się takie wydaje, wolę umyć włosy niż psikać coś sobie, więc zdecydowanie wolę tym sobie odświeżać. To taka fajna alternatywa. Skalpu tego to nie odświeży, ale tak wiecie, te włosy, które takie są klapnięte, to tak mam wrażenie, że ładniej wyglądają.
Ja myślę, że ona się przyczynia do tego twojego pięknego blasku.
Może.
No, bo zawsze ci tak piękne włosy były.
Piękny blask. <laughs> E, to te lampy. <laughs> A drugi produkt jest z, ze strony Skarby Syberii. Dawno temu kupiony i w sumie to czekało w denku dość długo, bo ostatnie denko nie wiem kiedy było.
Nie załapałyśmy się, nie załapało się do ostatniego.
Nie. Tak, ale jest to balsam fiński do włosów osłabionych i wrażliwej skóry głowy. I faktycznie to jest naprawdę rewelacyjny produkt. Nie dość, że ma pompkę bardzo praktyczną, chociaż nie taką praktyczną, że już jej nie przewiozę, bo jak raz się ją otworzy, to już drugi raz, wiecie, nie mogę jej zablokować, więc chociaż czekajcie. Nie. A, pamiętam, wiem o co chodziło, bo można zamykać, ale mi się popsuło. O, to o to chodziło.
No, no właśnie.
Ale zapach.
Oj.
Kurczę, no zaraz ci pokażę.
Daj, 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 daj.
Tylko nie wiem, czy, czy wiecie co, to jest zapach e, kosmetyków babci. <clears throat> Prawda?
Tak. Z takim, wiecie, taką pudrowym czymś, takiej...
Tak.
Jak...
To pachnie po prostu tak, jak, jakbyście nakładały na włosy produkt swoich babci jakiś tam sprzed lat.
Tak. Tak, tak.
Super. Ale czy to wiecie, to, to albo się kocha, albo się nienawidzi. Ja akurat lubię takie zapachy, mi to w ogóle nie przeszkadzało, ale on naprawdę genialnie nawilżał włosy i też nakładałam faktycznie na skalp, kiedy miałam jakieś, wiecie, takie przesuszoną skórę, bo to też mi się zdarzało, to ten produkt super sobie z tym radził, nie powodował żadnego łupieżu, uczuleń. Miałam wrażenie też, że włosy mi mniej wypadały. On fajnie się sprawdził, sprawdził mi w tamtym roku, bo ja, słuchajcie, używałam go prawie rok, bo nie używałam go codziennie, tylko na przykład raz w tygodniu, jako taką maskę na włosy. I on powodował, że włosy przestały mi wypadać w tamtym, w tamtym roku jesienią. Miałam straszny problem, teraz też mi się zaczyna znowu. Więc nie wiem, czy do niego nie wrócę, ale bardzo Wam polecam. Wydajny produkt, ładnie pachnie, naprawdę działa. Właśnie o to chodzi, że no, to są dwie odżywki, które faktycznie działają. To nie ma tutaj żadnej ściemy. Więc polecam.
E, ja też jeszcze powiem parę słów o włosowych produktach.
Mhm.
Najbardziej kultowa maseczka marki. Bez kitu. Tak uważam.
Ja już zatańczę, słuchajcie.
No, ale tak jest.
Tak.
Ona mi się na maksa kojarzy z naszym kanałem. Gdybym była tylko naszym widzem, to bym powiedziała, jakiś produkt, który tak ewidentnie poleca marka, a co ta maska z Ecolab.
To Ecolab. No jest super.
Więc no faktycznie. E, w końcu, a raczej <laughs> nie ma banana, w końcu, a raczej szkoda.
I nie ma banana.
No czy tutaj jeszcze jakieś takie reszteczki, ale słuchajcie, no już, że aż, no to ja też sobie ją dawkowałam, ale no to jest maska, która jest ekstra, która mimo, że nie ma bananów, pachnie bananami, <laughs> e, a poza tym ma genialny skład, e, faktycznie działa bardzo fajnie i kojąco na skórę głowy, na skalp, a przy tym pięknie nawilża końcówki.
Mi też zostało tak malusieńko, bo ja ją tak sobie dawkuję. Mhm. Mhm. Tak, to jest niesamowite.
No przecież to jest maska full, full pakiet.
Tak, to jest... Tak, dokładnie.
E, naprawdę uwielbiam ją e, i na pewno do niej wrócę, po prostu na sto procent, bo to jest, najpierw miałam...
Bardzo dobrze określiłeś. Ale to daj mi znać, to kupimy też obie.
Tak, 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 bo najpierw odziedziczyłam trochę po tobie, a potem y, udało się, że samo, samemu sobie ją e, zamówiłam, tak.
<laughs> Mhm.
No, dostałyśmy ją.
Nie, my... Tak, to też o, o skarbach Syberii, to też wam to podlinkujemy ten film.
E, no tak, no naprawdę, to nie jest, to jest, to jest po prostu kosmetyk kultowy, bo jest, bo trzeba go spróbować.
<laughs> No tak. Mhm. Pięknie pachnie, wydajny, fajnie, że jest w słoiczku, nie jest szklanym, więc pod prysznicem śmiało możecie trzymać.
A słuchajcie, no każda z nas ma inne, totalnie inne włosy, a to jest na przykład ja gliss kura, mm-mm.
No nie wiem, no po prostu rewelacja. Tak, mamy inne włosy. No właśnie, patrz.
A to jest maska, która pasuje do nas obu, więc to naprawdę musi o czymś świadczyć.
Uniwersalna. Musicie ją mieć. Musicie... I w ogóle nie jest, ona nie jest w ogóle jakoś strasznie droga.
Musicie mieć. Nie.
To też jest fajne, bo ona kosztuje chyba około dwadzieścia złotych, to to nie jest drogo.
A jest bardzo wydajna mimo wszystko.
I działa. To to chodzi, że działa.
I działa.
To nie chodzi tylko o zapach, tylko po prostu to chodzi o produkty, które coś robią. Nie tylko, że wiecie, nałożycie i myślicie, że coś działa, ale to faktycznie czuć, to widać od razu.
Mhm. I tobie też, ty widziałaś różnicę w faktycznie wzroście włosów, bo to jest niby na porost.
Tak, bo to jest na porost. Stymulator czy aktywator?
Coś takiego, aktywator, stymulator, zaraz ci powiem, nie, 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 nie widzę tu.
Coś takiego. No, nieważne. Ale faktycznie ja też widziałam po odroście, bo ja miałam farbowane włosy, teraz w sumie też mam, ale już tak zanika ten kolor i faktycznie masz rację.
Jeśli macie jakiegoś dobrego fryzjera we Wrocławiu, którego naprawdę z wielkim, czystym sumieniem możecie nam polecić, zarówno do farbowania, jak i do podcinania, to czekamy na wasze komentarze. I słuchajcie, ostatni produkt w całym naszym denku to jest coś mega innego, mega dziwnego, bo ja bym to nazwała maską w płachcie na włosy. O tym, że lubimy maski w płachcie na buzię, a szczególnie ja, już wiecie. I tutaj właśnie mamy taki produkt z Miszy. Mm, obie go dostałyśmy, ty jeszcze nie wypróbowałaś, pewnie po tym denku zechcesz.
Mhm.
E, to jest maska, która, znaczy właśnie taka płachta, którą nakładamy na zwilżone włosy i trzymamy je w takim czepku e, dziesięć piętnaście minut.
Mhm.
Ja chyba nawet trzymałam trochę dłużej. I słuchajcie, moje włosy potem były takie piękne, gładkie, jak po prostownicy. Wiecie, taki efekt trochę, jak to się, jak to się mówi, dla...
Serio? Keratynowe prostowanie, czy dla...
No, coś takiego. To, nie, dobra, nieważne. W każdym razie tak, były, myślę, że ten efekt to nie jest długotrwały, ale to jest taka właśnie super maseczka przed wyjściem.
Mhm.
Wiecie, że autentycznie po prostu wychodzicie i chcecie, żeby wasze, wasze włosy były piękne, takie błyszczące na już, to nakładacie sobie taką maskę w płachcie na włosy i efekt jest super, naprawdę. Mm, ja byłam zachwycona. Tak.
Ale myślisz, że to no każdy, bo ja jeszcze tego nie otwierałam, jak to jest, że każda długość włosów się tam zmieści?
No.
Ona jest taka elastyczna ta, ta maska?
Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, znaczy wiesz, będziesz miała na pewno większy problem niż ja.
To taki czepek.
To jest taki czepek, taki, który tam się czymś zawiązywało.
No.
Już jakiś czas temu to użyłam.
Mhm. A to miałaś koczka zrobionego, czy je po prostu włożyłaś w to i założyłaś? Bo jestem ciekawa.
Nie, ja wiesz, ja mam na tyle włosy, jak miałam lekko zwilżone, to wystarczyło, że ja sobie je, wiesz, do góry nogami lekko splotłam i szybko nałożyłam ten czepek i mi się to wszystko ładnie trzymało.
Aha, okej.
U Ciebie podejrzewam, że jakiś koczek wchodzi w grę prędzej.
Wow. Mhm.
Ale tak jak mówię, nie wiem ile on, ile to kosztuje w, na stronie Miszy.
Ale kurczę, tak na przykład na jakieś takie większe wyjścia.
Ale na większe wyjście uważam, że to było, naprawdę ja byłam zachwycona i powiem wam, że mam ochotę kupić taką saszetkę, która będzie gdzieś tam sobie czekała na, na taką okazję, bo no tak jak mówię, to nie jest maseczka, która y, je, ma jakiś długotrwały efekt i którą jak będziemy stosować, to coś tam się wydarzy.
Mhm. Czarna godzina.
No wydaje mi się, że nie, bo po kilku myciach jakby już w ogóle no mm, ale tak tuż po, no.
Mhm. Przepraszam. Wiem, przepraszam.
Nic, no ja tylko chciałam dokończyć, że ja uważam, że to jest taki fajny produkt do zadań specjalnych.
Mhm.
Taki inny, inny, ciekawy, no.
Inny, ciekawy. I to już wszystko, nasze drugie denko za nami i w sumie czarny tydzień marki za nami. Mam nadzieję, że to jest taki film, który nas po prostu odnowi. Wróciłyśmy z podwojoną siłą. Teraz będzie więcej, mam nadzie- mam nadzieję, filmów, tak wiecie, Żeby nie zapeszyć. Dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami. Dajcie znać, jakie produ- produkty Wy zużyłyście ostatnio i czy coś polecacie, bo to są, wiecie, takie recenzje, którymi się warto dzielić.
Co polecacie? Mhm. No tak, bo to jest autentycznie, to jest taka recenzja sto procent.
Tak. Do końca zużyty produkt.
Albo tak, albo nie.
Tak, dokładnie. <laughs> Dokładnie. W opisie podlinkujemy Wam na pewno nasze poprzednie denko, do którego Was również, również zapraszamy. I co, jak zwykle, również zapraszamy na naszego Facebooka, naszego Instagrama. No i będziemy Wam bardzo wdzięczni za subskrybowanie kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz za komentarze, bo uwielbiamy je czytać.
Dokładnie.
Tak, to co? Do zobaczenia.
Pa!
Pa! Ja tak. <laughs>
Mama told me what I should know. Too much candy gonna rot your soul. If she loves you, let her go. 'Cause love only gets you down. Take a look at a boy like me. Never stood on my own two feet.